Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej dotyczącej e, zlotu, drugiego kujawskiego zlotu pojazdów militarnych i terenowych, który odbędzie się już niebawem, bo w dniach drugiego czwartego sierpnia w Choceniu, niedaleko Włocławka. E, miejsce bardzo przepiękne, ale o tym za chwilę pan wójt powie. E, witam przede wszystkim Państwa dziennikarzy, witam przede wszystkim pana wójta e, gminy Choceń, e, pana Romana Nowakowskiego, no i przedstawicieli e, klubu Protektor, świeżego klubu, o którym za chwilę też powiemy.
Dzień dobry.
Na czym polega inicjatywa zlotu militarnego w Choceniu, powiemy sobie w tej chwili. Przede wszystkim na początku chciałbym pana wójta Romana Nowakowskiego poprosić o kilka słów na temat terenu, gdzie będzie ten zlot, na temat tego przepięknego terenu, ponieważ zlot jest nad samym jeziorem. Bardzo proszę.
Dzień dobry, pozdrawiam Włocławek. Miło, że dzisiaj tu u Was. Myślę, że za dwa tygodnie będzie jeszcze bardziej miło, jak będziecie w Choceniu. To, co widzicie, to pewnie namiastka tego, co bractwo i cała Polska pewnie ściągnie do nas. Ściągnie nie tylko dlatego, że kochają samochody, ale i terenowe wozy bojowe, ale kochają też przyrodę. Na, na pięknym jeziorem dwieście sześćdziesiąt hektarów lustra wody z pełną infrastrukturą. Można przyjechać na cały dzień, popływać. Yy, plaża jest perfekcyjnie praktycznie przygotowana. Na tej samej plaży odbywają się też zloty motocykli, które za dwa tygodnie znowu tradycyjnie już szósty tym razem zlot motorów nad jeziorem będzie. No zapraszam, trudno chwalić, jak nie widzicie tego. Yy, oglądając, kto raz zobaczy, na pewno przyjedzie ponownie. Jestem bardzo zadowolony, że bractwo zdecydowało się i miłośnicy wszystkich pojazdów u nas ten zlot zrobić. Myślę, że nie będą żałowali.
Odnośnie, dziękujemy panu wójtowi, odnośnie klubu Protektor, który jest świeżym tworem, poprosimy naszego kolegę Jakuba Kuligowskiego, który jakby no jest inicjatorem stworzenia tego, tego przedsięwzięcia stowarzyszenia.
Proszę o konkretne pytania.
Jak powstał klub, jak do tego doszło, skąd pomysł?
Klub to praktycznie powstał sam z siebie. Prawda jest taka, że żeśmy jeździli już jakiś czas temu i było tylu fajnych fanów tego offroadu i, i militariów. Trzeba było się tylko zrzeszyć, czego nam brakowało. Zrzeszyliśmy się chyba już w zeszłym roku tak naprawdę, formalnie w tym. Jak widać, rośnie z dnia na dzień, powiedziałbym. Ilość sprzętu w tempie imponującym. Czy kurde, ja jestem na tak.
Na temat, na temat samego zlotu, od strony technicznej może, od strony tego, gdzie pojazdy będą mogły jeździć, Piotr Czachowski, również z klubu Protektor.
No, to jest nasz jakby wspólny sukces tutaj wszystkich, no bo władze Chocenia udostępniły nam teren, gdzie mogliśmy no, Zorganizować tego rodzaju imprezę. E, udało to się niemałym nakładem pieniędzy, pracy. E, zostały jeszcze tam drobne rzeczy do dokończenia. E, a tak to już jest wszystko dopięte na ostatni guzik. No dodam tylko, że e, był tam kawał równego pola, a teraz jest naprawdę imponujący tor offroadowy taki. E, także będą tam mogły, pojazdy mo- mogły testować swoje umiejętności, swoje możliwości, a kierowcy swoje umiejętności. E, zapraszamy wszystkich po prostu.
Proszę Państwa, odnośnie jeszcze spraw technicznych dotyczących zlotu. Ramowy program, jak to wygląda? Zlot zaczyna się oficjalnie w piątek, w godzinach popołudniowych, ponieważ cały piątek jest na, jakby przeznaczony na to, żeby załogi poszczególne z całej Polski przyjechały. W sobotę dzień kulminacyjny, również w sobotę będzie rajd śladami Bitwy Szczytnieńskiej, bo chcemy tutaj jednak tą odrobinę historii, że tak powiem, wtrącić w cały zlot. No i niedziela, dzień ostatni. Jak to będzie wyglądać, tak jak mówiłem, w sobotę, w piątek, przepraszam jeszcze, sprawy organizacyjne i tak dalej, tor otwarty offroadowy jakby dla użytkowników zlotu. Ponadto na żywo wystąpi zespół Transfuzja z Włocławka. Jeżeli chodzi o sobotę, pobudka z samego rana, posiłek, następnie rajd śladami Bitwy Szczytnieńskiej, o czym mówiłem wcześniej. Później całe popołudnie w sobotę pokazy dynamiczne, dużo niespodzianek, pokazy ratowników Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego z Włocławka, konkursy zlotowe, prezentacje, pokazy, jeszcze raz pokazy. Ponadto muzyka na żywo, również usłyszymy zespół Transfuzja z Włocławka oraz również z Włocławka znany zespół Game Cover, który zakończy jakby ten cykl koncertów wieczornych. Cały czas muzyka wojskowa, cały czas muzyczny klimat. Ponadto w niedzielę prezentację pojazdów, rozstrzygnięcie konkursów. Mamy nadzieję zorganizować wodną paradę, ponieważ tak żeśmy to planowali. Ale oprócz tego, co powiedziałem, czyli tego suchego programu, również wiele rzeczy, dla których warto przyjechać i wiele osób, które przyjadą właśnie na ten zlot z całej Polski. To może Kubę Królikowskiego również poprosimy o to, żeby powiedział, na co możemy liczyć, a możemy liczyć na ciężkie sprzęty.
Znaczy zapowiada, zapowiada się dosyć ciekawie. Na pewno Muzeum Techniki Wojskowej z Mrągowa przywiezie P T S a, czyli taki bardzo dużą amfibię pływającą. Na pewno dosyć spora grupa kolegów z Gniezna, to też dosyć spore, duże gabarytowo pojazdy, czyli Scott, Ural, Ził i, i kilka innych tego typu rzeczy. Na pewno Płock, który zawsze nam towarzyszy i to są fajni, wspaniali ludzie i w tym, w tym roku też nas nie zawiodą. Chyba Bydgoszcz, ale zobaczymy, bo tak Jeszcze nie wiadomo i na pewno będzie sporo takich ludzi, których nie zapowiadali się, ale będą. Więc kurde, no, mam nadzieję, że będzie sporo tych, żebyśmy tylko yy, pomieścili.
Ja tylko bym dodał, że dzisiaj spodziewaliśmy się zdecydowanie mniej pojazdów niż jest. Także to pasja jest zaraźliwa i widać, że to pocztą pantoflową się pięknie rozchodzi. No i frekwencja tutaj naprawdę dopisała. Na Choceniu będzie jeszcze lepiej.
Jeszcze na koniec dodam, że oczywiście zlot jako zlot jest przeznaczony dla pojazdów militarnych, miłośników pojazdów militarnych i terenowych. Natomiast cała impreza ma, czyli piknik ten, który tam będzie jakby klimat piknikowy, będzie miała charakter otwarty, czyli zapraszamy wszystkich mieszkańców Włocławka oraz okolic do tego, żeby przyjechać, zobaczyć, jak te sprzęty jeżdżą, spróbować przejechać się, pojeździć, będzie taka możliwość.
Pojeździć, popływać.
Także serdecznie zapraszamy.